Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę omówić 6 zmian na zdrowsze życie i podzielimy to na dwie kategorie. Kategoria odżywianie i kategoria aktywność fizyczna. To jest dokładnie ta infografika, którą wstawiłem na Instagrama. W opisie macie bezpośredni link do niej, a ja wytłumaczę Wam dokładnie tak. Mniej mięsa, więcej warzyw, mniej cukru, więcej owoców, mniej diet, więcej zmiany nawyków żywieniowych, mniej energetyków, więcej wody, mniej magii, kostek, tych rosołowych, więcej ziół, przypraw. I na koniec, jeżeli chodzi o odżywianie, to będzie mniej gotowych produktów, więcej obcowania z kuchnią, a dokładnie podstawy gotowania, smażenia, to też zaraz wszystko omówię. Kolejny element to będzie 6 zmian na zdrowe życie, aktywność fizyczna, czyli mniej siedzenia, więcej aktywności fizycznej, mniej siłowni, więcej treningu funkcjonalnego, mniej pomieszczeń, więcej natury, mniej monotonii, więcej aktywności, która cieszy i bawi. To jest bardzo istotny element, który rozwinę chyba najbardziej. No i dwa ostatnie, mniej brzuszków, więcej ćwiczeń wielostawowych i mniej pracy, więcej snu. Jeżeli chodzi o zagadnienia związane z odżywianiem, mniej mięsa, więcej warzyw. Nie chodzi mi o to, żebyśmy zrezygnowali w 100% z mięsa, tylko chodzi o to, że w dobie nadkonsumpcji tego mięsa przesadzamy. Jemy mięso i to jeszcze przetworzone mięso do każdego posiłku. Czy to szynka, czy to wędzony łosoś, czy to wędzony kurczak. Czytajmy etykiety, czy to nie ma najróżniejszych azotynów, azotanów. I teraz ciekawostka. Azotyny, azotany występują również w warzywach, ale warzyw z reguły nie podgrzewamy, a podgrzewanie azotynów powoduje, że powstają nitrozoaminy, czyli to już są związki pronowotworowe. Czyli <laughs> idąc dalej, to co powiedziało WHO na temat mięsa, że jest pronowotworowe, tak, jest pronowotworowe, ale tylko przetworzone mięso, które jest konserwowane azotynami, które poddane obróbce termicznej tworzą nitrozoaminy i ten związek już jest pronowotworowy, ale surowe mięso typu tatary czy najróżniejsze sashimi, to jest kuchnia chińska, surowy łosoś, tam już są azotyny, ale nie są poddane obróbce termicznej, więc to jest zdrowe. Dlatego pamiętajcie, nie dany produkt, tylko sposób obróbki tego produktu powoduje, że coś staje się pronowotworowe lub prozapalne. Czyli mięso samo w sobie pierwotnie nie jest szkodliwe. Współczesny proces obróbki tego mięsa powoduje, że to staje się prozapalne. To będzie pierwszy punkt. Kolejny punkt, mniej cukrów, więcej owoców. Chodzi o to, że przesadzamy z przetworzonymi produktami, gdzie sztucznie dostarczane są cukry, zwłaszcza proste, które Nie są w towarzystwie błonnika bioflawonoidów, a te substancje powodują, że ten cukier jest optymalny i jest dużo lepiej gospodarowany. Kolejna sprawa, mniej diet, więcej zmiany nawyków żywieniowych. Pamiętajcie, statystycznie 90%, to jest dokładna liczba, 90% ludzi, które przechodzą na jakąś gotową dietę, a nie mają świadomości, jak dana dieta wpływa na ich ciało, jak reaguje na poziomie biologicznym, po 12 miesiącach średnio mają więcej o 10% niż w dniu, kiedy zaczynali daną dietę. Czyli morał tej historii jest taki, że tylko zmiana nawyków żywieniowych, tylko długoterminowy plan może spowodować, że my po pierwsze utrzymamy to zdrowie, po drugie spalimy zbędne kalorie, bo gotowe diety takie, wiecie, że bierzecie gotową kartkę od dietetyka, no to jest krótkofalowe, działa bardzo dynamicznie, fajnie, ale to jest tylko na pierwsze 3-4 tygodnie do momentu, aż się zniechęcimy. Więcej energetyków, więcej wody. I tutaj absolutnie nie mówię, żebyście przestali pić kawę, bo jest wiele przesłanek naukowych, które mówią, że kofeina, jeżeli nie mamy zaburzeń genu odpowiedzialnego za metabolizm kofeiny, bardzo pozytywnie działają na nasze ciało, przeciwzapalnie, przeciwnowotworowo, neuroprotekcyjnie, czyli pomagają budować dodatkowe połączenia w naszym mózgu, które de facto wpływają na szybkość kojarzenia faktów i zmniejszają choroby neurodegeneracyjne. Też pozytywnie działają na niealkoholowe stłuszczenie wątroby. Pomaga w odbudowie miąższu, który odpowiada z kolei za detoksykację całego ciała. Mniej magii kostek, czyli tych kostek odpowiedzialnych za wzbogacanie smaku podczas gotowania rosołu. Więcej ziół. Zioła mają to do siebie, że 100 lat. 100 lat.
Dziękuję.
Kostki rosołowe z reguły są syntetyczne i to są sorbinian potasu, glutaminian sodu. Bardzo dynamicznie działają na nasz układ pokarmowy. Wiele osób może zaobserwować, że ma rozwolnienie, czy nawet negatywnie na poziomie układu nerwowego się czują, czyli znaczy inaczej, wiele osób tego nie dostrzega, ale przesłanki naukowe mówią, że glutaminian sodu łączy się z receptorami w naszym mózgu, gdzie jesteśmy zamuleni. Mamy tak zwany brain fog, czyli nie kojarzymy faktów tak dynamicznie, jakbyśmy tej kostki rosołowej z glutaminianem sodu nie zjedli. Tajowie, używamy trawy cytrynowej, chili, pasty curry. Chcemy jeść jak Włosi, używamy oregano, bazylię, rozmaryn, suszone pomidory, więc bawmy się tymi ziołami. To bardzo mocno, fajnie wspomaga walory smakowe naszej kuchni, tylko musimy poznać dane przyprawy. Wiele osób zapomina, że możemy się bawić tymi przyprawami, łączyć różne smaki.
I tak naprawdę możemy mieć kurczaka z warzywami na 10 różnych sposobów, ale tylko zmieniając różną przyprawę. Dlatego pamiętajcie, nie dany produkt powoduje, że coś jest urozmaicone, tylko przyprawy. To tak naprawdę zmienia smak, strukturę całego dania. To były zagadnienia związane z odżywianiem, a teraz chciałbym poruszyć zagadnienia związane z aktywnością fizyczną, czyli mniej siedzenia, więcej aktywności fizycznej. No to jest <laughs> bardzo logiczne. Zamiast jechać do pracy autem, idźmy pieszo, jedźmy rowerem. Zamiast jechać windą, idźmy po schodach, to jest tak zwana spontaniczna aktywność fizyczna, NEAT. Nasza forma będzie cały czas z tygodnia na tydzień się zmieniać in plus. Dlatego trzymajcie to z tyłu głowy jako jedną z najważniejszych wskazówek, jeżeli chodzi o kształtowanie naszej formy. Mniej siłowni, więcej treningu funkcjonalnego to jest temat, który wzbudził wiele kontrowersji, jeżeli chodzi o Instagram. Wiele osób zapomina w 100% o treningu funkcjonalnym i katuje się ćwiczeniami siłowymi, nie dbając o mobilność i całą naszą strukturę, nasze taśmy związane z mobilnością, z dynamiką. Jesteśmy poprzykurczani bardzo często. Ktoś ma siedzący tryb pracy, chodzi na siłownię, robi tak zwane kompensacje w odcinku lędźwiowym, no to jest równia pochyła, żeby wywaliło nam dyski i żebyśmy mieli problemy z kręgosłupem chociażby, czy w odcinku szyjnym, czy w lędźwiowym, a potem to już jest równia pochyła, że możemy się uszkodzić na całe życie. Mniej pomieszczenia, więcej natury. Chodzi mi o to, że jeżeli mamy możliwość, wyjdźmy na zewnątrz, róbmy trening biegowy, tlenowy na zewnątrz, a nie w zamkniętym pomieszczeniu typu siłownia. Mniej monotonii, więcej aktywności, która cieszy i bawi. Pamiętajcie, nie kierujcie się informacją na temat treningu, to co mówi wasz fit celebryta czy celebrytka, że ona to robi i ona to wszystkim poleca. Wy idziecie to robić, po czym kończycie trening i mówicie: matko, to jest beznadziejne, nie chcę tego robić, ale robisz to kolejny raz i kolejny i kolejny, bo ktoś ci coś powiedział. Ty, kończąc trening, musisz mieć endorfiny, musi być pozytywna energia, musi być wystrzał dopaminy, który po prostu zachęca cię do kontynuowania treningu w dniach kolejnych. Jeżeli czegoś takiego nie ma, nie jesteś w stanie utrzymać systematycznego treningu na przestrzeni kilku miesięcy, tygodni. Dlatego znajdź trening, który powoduje, że cię cieszy i po zakończonej jednostce treningowej musisz czuć się spełniona, spełniony i musisz odczuwać wystrzał endorfiny. To jest bardzo istotne.
Mniej brzuchów, więcej ćwiczeń wielostawowych. Wiele osób myśli, że jak będzie katować brzuchy, to będzie miał odkryty płaski brzuch. A tak naprawdę ćwiczenia wielostawowe, które angażują przykładowo staw łokciowy, barkowy, biodrowy, kolanowy. Im więcej tych stawów zaangażujemy w postaci chociażby martwego ciągu, powoduje, że my angażujemy również brzuch, przepalamy jak najwięcej kalorii i tak naprawdę spalamy tłuszcz i odkrywamy mięśnie, które bądź co bądź już mamy, tylko musimy je odkryć w postaci przepalenia jak najwięcej liczby kalorii. Więc osoby, które myślą, że będą katować brzuch, który jest stosunkowo małym mięśniem w stosunku do mięśni chociażby pleców czy pośladkowych, gdzie tutaj najwięcej przepalamy kalorii, to nigdy nie zrobią super formy, jeżeli chodzi o sześciopak. Dlatego pamiętajcie, jak najwięcej przysiadów, martwych ciągów, zarzutów, rwań, to już są opcje zaawansowane, ale to jest wskazówka, żeby jak najwięcej tych kalorii przepalić i odkryć mięśnie brzucha. I na koniec zaniedbany temat, mniej pracy, więcej snu. Wiem, że to jest najcięższy temat, który no niestety wiele osób nie potrafi zrobić, ale chodzi o to, żebyśmy nie zarywali nocek, znaleźli ten punkt w ciągu doby, gdzie w miarę systematycznie się kładziemy. Nasz zegar biologiczny też działa w ten sposób, że jak zauważy, że kładziemy się o danej godzinie, też zacznie wydzielać więcej melatoniny. Jest to hormon odpowiedzialny za regulację cyklu dobowego snu, a wtedy ten sen będzie dużo bardziej regenerujący, przez więcej faz snu głębokiego przejdziemy, a przez to się dużo szybciej zregenerujemy. I to jest taka wskazówka praktyczna, a jeżeli chodzi o takie triki, to tak, przewietrzyć pomieszczenie przed snem, telefon zostawić w innym pokoju. Nie ma czegoś takiego, że my trzymamy telefon i zasypiamy. Tu mamy światło niebieskie, które tą melatoninę po prostu zabija i nie jesteśmy w stanie wejść w ten stan snu głębokiego. No i co tam jeszcze? Czytanie książek też bardzo dobrze odpręża, relaksuje i paradoksalnie tą melatoninę podwyższa, czyli też pozytywnie w ten stan snu głębokiego będzie nas wprowadzać. Jeżeli nie mamy możliwości odłożenia telefonu, kupmy sobie okulary, które blokują wchłanianie fal niebieskich, które znajdują się w telewizorze, w komórce i tak dalej. Jeżeli ktoś ma taką pracę, a nie inną, gdzie musi być cały czas przy komórce czy laptopie, to okulary takie pomarańczowe, specjalne można sobie zakupić, koszt około 80 zł i to też bardzo pozytywnie wpłynie na ten cykl dobowy naszego snu. Tyle ode mnie. Przypominam, że cały czas trwa promocja na kurs, gdzie w 3 dni nauczę Was więcej niż przeciętna osoba uczy się we własnym zakresie w miesiąc. Więcej informacji macie w opisie, więc osoby, które są chłonne wiedzy, mogą sobie zerknąć w opis, tam macie szczegóły. No i oczywiście piszcie mi w komentarzu, co chcecie, abym jeszcze omówił w kolejnych filmach. No i tyle ode mnie. Trzymajcie się, pozdrawiam.